Bo kiedy Centrum Spotkań Europejskich Światowid spotyka się z Centrum Handlowym Ogrody i to w samym centrum galerii, to musi być ciekawie. Zapraszam na Dzień Światowida w Ogrodach. Panie dyrektorze, Centrum Spotkań Europejskich nie zamyka się w czterech ścianach, wychodzi do ludzi. Dzisiaj event w Ogrodach. Chyba wartość dla naszej instytucji ogromna. Możliwość zaprezentowania oferty i spotkania się twarzą w twarz z odbiorcą.
Chcemy, żeby odbiorca naszych propozycji trafił do nas, ale wiemy z kolei, że dzisiaj w tym pędzie musimy wyjść poza centrum, pokazać, co dobrego możemy zaoferować i spotkać się właśnie w weekend, wtedy, kiedy jeszcze młodzież myśli o szkole, o uzupełnieniu, uzupełnieniu zeszytów, ołówków, ale też przy okazji może zobaczyć, co dobrego i ruchowo, i manualnie możemy zaproponować, żeby trafili, chcąc rozwijać swoje talenty poza szkołą.
Rozpocznie się już krótko po godzinie dwunastej wszystkim. Naprawdę można to załatwić przez smartfona najlepiej. No tutaj widzę, że chłopcy też mogą ćwiczyć, jednak nie będziemy z tym przesadzać. Serdecznie.
Bardzo cieszymy się, kiedy możemy się angażować w wszelkie tutaj akcje promujące instytucje kultura, kultury bądź sportu w naszym mieście. E, także bardzo się cieszymy z tej współpracy. Jest to dodatkowo wspaniała atrakcja dla naszych klientów i myślę, że osoby z zewnątrz tutaj centrum handlowego, mieszkające w okolicy, powinni jak najbardziej dowiedzieć się o takich akcjach i um, brać w nich udział. Jest to fantastyczna okazja, jak widać tutaj dla rodzin z dziećmi i nie tylko, żeby dowiedzieć się o waszych atrakcjach, atrakcjach oraz o tym, że my się otwieramy na inne instytucje.
As a young ballerina, she danced to steal the show. But time had passed her by, and all her dreams were gone.
Now she sings to herself and she goes waltzing alone. He peeks down in the woods, the forest below, and his dreams are of trees and
Powiedz proszę, jaka oferta sekcyjna, warsztatowa przygotowana jest na ten sezon przez Światowid?
Przygotowaliśmy mnóstwo różnych warsztatów, sekcji skierowanych zarówno dla najmłodszych, jak przez wszystkie jakby kategorie wiekowe, aż do seniorów. Jeśli chodzi o najmłodszych, jest to, są to warsztaty dla tak zwanych najnajów. Jest to jakby działanie skierowane dla dzieci w wieku rok, dwa. Są to działania takie sensoryczno-rozwijające dla najmłodszych, w których by, będą oni brali udział razem z rodzicami. Starsze dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym zapraszamy do wzięcia udziału w sekcji ogólnoplastycznej oraz w sekcji wokalnej. Do kolejnych kategorii wiekowych skierowaliśmy ofertę warsztatów zarówno ogólnoplastycznych, jak i malarstwa i rysunku oraz sekcję wokalną dla troszeczkę starszych uczniów oraz tutaj nowość, sekcja tkactwa i rękodzieła artystycznego, gdzie będzie można uczyć się projektować własne ubrania, torby, nauczyć się szyć, haftować, tkać, także bardzo zróżnicowana oferta, przydająca się również w życiu codziennym.
Brawo, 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 Amelia Kordel, podopieczna Swietlany Wysockiej, która na co dzień prowadzi zajęcia z dziećmi i młodzieżą w Centrum Spotkań Europejskich, przepraszam, w Centrum Tańca Promyk w Elblągu. Ten z kolei znajduje się w strukturach Centrum Spotkań Europejskich.
Mamy również sekcje, które kierujemy do osób dorosłych.
Jeżeli byście chcieli prezentować taką formę, taką kondycję, no to serdecznie zapraszamy.
Jest to sekcja malarstwa i rysunku, sekcja ceramiki, szkła i fusingu, również sekcja tkactwa i rękodzieła artystycznego oraz jakby po tych kolejnych etapach dochodzimy do naszych seniorów, dla których mamy skierowaną ofertę warsztatów wokalnych.
siedemnastego, dwudziestego czwartego września, dwie soboty, od dwunastej trzydzieści do czternastej w Promyku będą takie specjalne lekcje pokazowe. Będzie można spróbować swoich sił i choć co niektórzy mogli poczuć małe przerażenie, widząc, jak tutaj nam się... No partię została pani zabiera, no jak tak można? Nie dzisiaj.
Amelia.
Pola.
Dziewczyny, widzę was tutaj, jesteście w tej, w tej części, e, gdzie wykonuje się takie prace plastyczne. Lubicie e, generalnie plastykę, man, manualne e, i artystyczne czynności?
Tak, od dziecka uwielbiam po prostu artystyczne rzeczy, dlatego też tańczę.
A jak jest z tobą?
Y, Dokładnie tak samo, zawsze mnie to kręciło i lubiłam to robić.
I powiedzcie, rysujecie w tej chwili, wykonujecie wzór własnych toreb. E, widzę, że tutaj powstaje jakiś liść, tutaj jakaś żyrafa, czyli, czyli fauna i flora. E, Światowid daje takie możliwości, aby spełniać się artystycznie?
Tak, Światowid jest bardzo rozbudowany, jeśli chodzi o artystyczne elementy. Można i tańczyć, i rysować, jak też widać, więc Co kto lubi.
Czyli możemy z, z czystym sumieniem powiedzieć, że zachęcamy wszystkie osoby, które chcą rozwijać swoje pasje do Światowida.
Tak, wszystkich serdecznie zachęcamy, bo jest naprawdę fajnie i nie pożałujecie przychodząc tutaj do nas.
Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Tam u góry też można śmiało próbować. Dzieciaczki mogą się dołączać do tych ćwiczeń, do, tej, do tego pokazu.
W sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego dla najmłodszych dzieciaczków, czyli trzy czterolatków, mamy rytmikę. Prowadzona ona jest w soboty. Dla troszeczkę starszych dzieci Dziecięca Akademia Tańca to jest, są dzieci pięcio-sześcioletnie. Zajęcia będą prowadzone poniedziałki i soboty. Kolejne zajęcia to hip-hop, TikTok, gimnastyka artystyczna oraz taniec sportowy dla dzieci i młodzieży. Kolejna oferta, czyli powiedzmy dla troszeczkę starszych, to już są osoby dorosłe, kurs tańca towarzyskiego dla dorosłych, potem Lady Latino, Stay Fit oraz Pilates wyciszający. No ale oczywiście zapraszamy również seniorów. Mamy dla nich też szeroką ofertę. W każdym dniu w tygodniu, od poniedziałku do piątku mamy zajęcia. W poniedziałki i w piątki zdrowy kręgosłup, we wtorki fitball, soboty sprawny senior, przepraszam, środy oraz czwartek pilates. Także wszystkich serdecznie zapraszamy do Promyka.
Tańczymy styl hip-hop. Zajęcia odbywają się z każdą grupą dwa razy w tygodniu po godzince. Jest to grupa turniejowa, zarówno Blefik, jak i Blefik Kids, czy też od tego roku TikTok, starsza grupa. I, i tak, robimy choreografie bardziej turniejowe, które są zmiksowane z różnymi innymi piosenkami.
Super, obrót, uwaga i dalej!
My jesteśmy kotki dwa,
Super!
Widziałem, że prowadziłyście zajęcia dla dzieci, zajęcia z rytmiki. Powiedzcie coś więcej. Te zajęcia są skierowane do jakiej grupy najmłodszych, jak wyglądają, co obejmują?
E, to zaczyna się wiekowo od trzech lat. Przychodzą trzylatki, są też dzieci starsze. E, tak naprawdę w takim wieku przedszkolnym przychodzą dzieci i to są naprawdę świetne zajęcia, bo dzieci mogą się rozwinąć muzycznie, jeżeli chodzi o słuch, ruchowo, koordynacja, więc na początek to są świetne zajęcia, więc na pewno zachęcamy, żeby dzieci uczęszczały właśnie na tego typu zajęcia.
Czy takie zajęcia to jest początek kariery tanecznej, czy to może być tylko taki element a, ruchu dla małych dzieci?
Jak najbardziej jest to w jakimś stopniu początek naszej kariery tanecznej, bo tak jak koleżanka tutaj wspomniała, uczymy się koordynacji, tak, słuchamy muzyki, różnych tam, wyłapujemy te fajne dźwięki najważniejsze, no i też to uczy nas takiego poukładania, tak, no bo to są takie małe choreografie do piosenek przedszkolnych, no ale te dzieci uczą się łapać te kroczki.
Taniec powin, to powinna być zabawa dla takiego małego człowieczka. Też zaczynałam sama w wieku czterech lat, więc wiem, jak to jest ważne wsparcie ogólnie bliskich i zachęcenie po prostu do tego tańca.
Światowid w ogrodach, dzień ze Światowidem w ogrodach. Mamy tutaj przygotowaną sekcję promyka taneczną, fitnessową. Jest również sekcja warsztatowa, sekcyjna, ale również jest regionalna pracownia digitalizacji działająca w Światowidzie. Jaką wy macie ofertę tak naprawdę dla Elblążan?
Staramy się udostępniać naszą codzienną pracę, czyli właśnie digitalizację zabytków z regionu i staramy się to robić w jak najbardziej nowoczesnej i przystępnej formie, czyli właśnie przygotowujemy różnego rodzaju aplikacje z rozszerzoną rzeczywistością, aplikacje wirtualnej rzeczywistości, ale teraz właśnie niedawno, niedawno otworzyliśmy również wystawę multimedialną dotyczącą właśnie pierwszych powojennych mieszkańców tutaj w Elblągu, gdzie prezentujemy właśnie między innymi zdigitalizowane z tamtego okresu ich pamiątki.
No właśnie, na tej, przy tej wystawie mógłbym się chwilę zatrzymać. Jest to nietuzinkowa wystawa, inna niż takie wystawy standardowe, jakie mamy w głowach. Ona jest bardzo interaktywna.
E, tak, staraliśmy się, żeby po prostu można było jak najbar- w jak największej interakcje wchodzić z tymi obiektami, z tym dziedzictwem kulturowym, tak żeby właśnie zainteresować przede wszystkim tego najmłodszego odbiorcę, który no, mając do wyboru bardzo konkurencyjną ofertę rozrywki, może nie być zainteresowany taką tradycyjną formą prezentacji, dlatego staraliśmy się jak najbardziej unowocześnić, jak najbardziej to zrobić takie dostępne dla nich.